Witam. Dzisiaj sobie sprawdzimy pobór prądu w samochodzie marki BMW E46 Touring z 2001 roku. Sprawdzimy sobie ten pobór na 4 urządzenia. Zaczniemy od klasycznego sposobu, czyli wpinamy się miernikiem w szereg między słupek minusowy akumulatora a klemę minusową akumulatora. Warto się zaopatrzyć w przewody zakończone krokodylkami. Bardzo to ułatwia sprawę, podłączając się. A także pokażę Wam patent, jak się wpiąć, aby nie zresetować sobie zegara i innych takich tam drobnych ustawień, jeżeli nie chcemy przerwać obwodu. A do tego będzie nam potrzebny kawałek przewodu z jakieś 30 cm. Taki większy kawałek, jakieś 10 cm sobie obrabiamy z jednej strony i z drugiej kawałeczek na podpięcie żabki od multimetra. A więc ten przewodzik zakręcamy sobie pod klemę minusową. Jeżeli oczywiście mamy miejsce tam jakoś na to. Zależy, jak klema dochodzi, ale u mnie akurat miejsce jest. Kiedy udało nam się zawinąć go tam pod klemę na słupek, żeby się trzymał, podpinamy czarny. Podpinamy sobie do kabelka naszego przygotowanego. Czerwony podpinamy sobie do klemy minusowej lub do masy pojazdu. Włączamy na pomiar prądu. Popuszczamy sobie klemę i odpinamy. Można się wspomóc czymś, co nie przewodzi prądu, i sobie ją podwiesić i pomiar pobieranego prądu nam się mierzy. Oczywiście musimy tak dłuższą chwilę przytrzymać. Jak widać, w moim samochodzie jest, można powiedzieć, bardzo dobry pobór prądu. Auto w tym momencie nie jest zamknięte, ale możemy to zrobić i zobaczymy.
Jak widać, auto zamknięte, alarm jest uzbrojony, więc to się będzie tak wahać. Pracuje dioda i system kontroli pojazdu. Taki czujnik, co wysyła impulsy. Dobra, otworzymy sobie teraz samochód. Otworzymy drzwi i zamkniemy drzwi i poczekamy, aż się znowu wszystko uciszy. To jest mój stały pobór prądu w samochodzie. Radio jest w trybie czuwania, nie jest całkowicie odłączone i do tego się pali dioda przy automatycznej skrzyni biegów, kiedy samochód jest niezamknięty. Jeżeli samochód jest zamknięty z centralnego zamka, to będzie się wahać plus minus 2 ze względu na czuwanie alarmu. Podłączamy oczywiście w odwrotnej kolejności. Sprawdzimy teraz, czy kulon potwierdzi nasz pobór prądu. Aby sprawdzić pobór prądu kulonem, podłączamy pierw krokodylki do akumulatora. Plus oczywiście do plusa, a minus możemy albo do klemy, albo gdzieś do masy, do miejsca masowego przyczepić. Moje napięcie spoczynkowe na akumulatorze. Podłączamy kulona do sieci. Łączymy się z kulonem. Wybieramy opcję zasilacza. Tryb prosty. Ustawiamy sobie napięcie powiedzmy 12,5 V. Możemy ustawić sobie większe 12,6 albo 7, tak jak Wam pokazuje Wasz akumulator. I maksymalny prąd, czyli 12 A. Startujemy i Jak widać, jest to obarczone jakimś tam błędem pomiarowym, bo się waha, ile tak naprawdę wskazać. I teraz, czy miernik źle pokazuje, czy kulon ciut zawyża? Według kulona już by można było się doszukiwać jakiegoś problemu z poborem prądu. Tylko trzeba wziąć pod uwagę markę, model i wyposażenie samochodu. Niektóre ten pobór ze względu na odbiorniki i systemy czuwające mogą mieć troszkę większy, do 0,1 ampera. Dobra, zamkniemy sobie teraz samochód i zobaczymy, jak to będzie wyglądać na zamkniętym samochodzie. No, już zeszło do tego samego poziomu, powiedzmy, ale poczekamy jeszcze chwilę. Jak widać, nic już się nie zmienia. Więc pomiar kulonem jest obarczony jakimś tam błędem. Otwieramy i przechodzimy do następnego miernika. Kulona odpięliśmy, wiadomo, w odwrotnej kolejności niż był podpinany. Wtedy nam nic się nie zresetuje, nic się nie skasuje w ustawieniach radia, zegara czy tam czegokolwiek w samochodzie. Jeżeli ktoś tego nie lubi, no to musi sobie kombinować. A jeżeli komuś nie przeszkadza, to po prostu odpina akumulator i wiadomo. Teraz sprawdzimy sobie, co nam pokaże Uni-T UT210E. Dobra. Łączymy go sobie na zakres 2 amperów. Prąd stały. I sprawdzimy. Jak widzimy, Uni-T pokazuje mniej więcej jak tamten mierniczek, który był wpięty w szereg. Czyli mamy 0,059. To jest pomiar na minusowym przewodzie, który idzie do karoserii z akumulatora. Miernikiem cęgowym przy otwartym samochodzie. Teraz sobie zamkniemy i zobaczymy.
Powoli się wyciszają moduły i sterowniki. No dobra. Taki mamy pobór. Doczekaliśmy jakieś 10-15 minut. Auto jest w tym momencie zamknięte. Pracuje alarm. Więc unity się, że tak powiem, potwierdzają w pomiarach. Kulon trochę najwidoczniej zawyża. No dobra, otwieramy i lecimy do następnego. Teraz zobaczymy sobie mierniczek HoldPeak, który ma najniższy zakres 200 A prądu stałego. Zobaczymy, czy on coś będzie w stanie nam tu pokazać. Ustawimy sobie na zakres i podepniemy. Dobra, podpięliśmy. Ma duże cęgi, a tu jest mało miejsca, więc ciężko kabel złapać, ale waha się 0,1, 0,0, czyli można powiedzieć w granicy jego błędowego. Jak na takie małe prądy, to i tak daje sobie, jak widać, radę. Na upartego takim miernikiem też możemy sobie sprawdzić. Jeżeli będziemy mieli wskazanie całe 4 zera, więc jest bardzo prawdopodobne, że nie ma poboru prądu. Jeżeli skacze 0, 1, 0, 2, to już może wskazywać na pobór w granicach 1/10. On ma taki właśnie poślizg pomiarowy, ale nie polecam tak niedokładnymi miernikami mierzyć poboru prądu, bo no jest to niemiarodajne. No dobra, nie będziemy robić testu zamykając auta, bo w tym przypadku to nie ma sensu. Będzie pokazywał podobnie. No ale co by nie było, gdyby pokazywał cały czas 0, 0, 0, 0, to można domniemać, że pobór prądu w samochodzie jest niezawyżony. Mieści się w granicach. No dobra, to by było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę.